Nazywam się Ryszard Wysocki, pełnię funkcję lokalnego rzeźbiarza, powiedzmy. Znajdujemy się w tej chwili w Woźnikach na rynku. Powstała tutaj przez prawie dwie dekady szopka plenerowa. Jak najbardziej wszystkich zapraszam. Jest tych figur ponad 30. Można tutaj wchodzić, można z nimi rozmawiać, można je dotykać, można się z nimi bawić. A to się zaczęło, powiedzmy, te 20 lat temu zaczęła się budowa tej szopki. Pierwsza to była tylko Święta Rodzina i ta szopka, która teraz tutaj jest w centrum. No i przez lata się to rozbudowuje. Doszło Trzech Króli, doszli pasterze i co roku coś. W tym roku doszła Święta Katarzyna. To są wszystko topolowe kloce. Z tego względu, że są duże, szybko, szybko rosną, więc można takie topolowe kloce łatwo, powiedzmy, pozyskać. Na początku przed każdą figurą muszę obejść ten kloc 10 razy dookoła. Mam coś takiego, że nie wiem, i widzę, gdzie jest przód. No i wtedy zaczynam coś robić. 90% piłą spalinową, a potem szlifierki, dłuta, no i wykończenia to już tak ręcznie. Niektóre elementy się ruszają, mechanizmy wymyślam sam też. Na przykład do mechanizmu tutaj tego osiołka i wołka użyłem nawet koła pasowego z maszyny do szycia, z takiej Singery starej, bo to akurat mi podeszło. Figury są wymieniane, że tak powiem, bo z biegiem czasu topola nie jest takim właśnie drewnem, który wytrzymuje bardzo dużo, a tym bardziej, że one stoją pod gołym niebem. Nie wszystkie są pod dachem, także niektóre już są wymienione, a znowu co roku jest coś nowego dorobione też, nie? Panuje tu taka atmosfera, jakby się wchodziło do Betlejem. Jest uznawana za jedną z najpiękniejszych plenerowych szopek w Polsce, bo były takie opinie też, także serdecznie wszystkich zapraszam.